Generator podciśnienia serii Z L, czasami wykorzystywany w takich aplikacjach, gdzie musimy coś manipulować, jakiś detal, tak? Podnieść go, jakąś płytę, jakąś, może jakiś arkusz, powiedzmy, przetransportować z jednego miejsca na drugie za pomocą generatora podciśnienia.
Mhm.
Alternatywą dla pomp podciśnieniowych o niedużym wydatku są właśnie tego typu urządzenia. Te urządzenia mogą być też wyposażone w różne rozwiązania, które mogą także oszczędzać. Bo klasyczny eżektor zazwyczaj działa na takiej zasadzie, że doprowadzamy do niego sprężone powietrze i on za pomocą dyszy, która znajduje się w środku zwężki Venturiego, generuje nam podciśnienie. Zasysa powietrze z, y, przez ten port i dany detal możemy manipulować, bo wytwarzamy podciśnienie za pomocą średnicy przyssawki, mamy odpowiednią jej wartość, więc możemy ten detal manipulować. Ale generatory w większości przypadków, które spotykamy, y, na ap- różnych aplikacjach, działają tylko wtedy, kiedy dostarczone jest sprężone powietrze. Czyli to są takie rozwiązania typowo mechaniczne.
Czyli, jak rozumiem, e, dostarczamy powietrze i to podciśnienie, czy potrzebne, czy niepotrzebne, jest generowane.
Mhm. Tak, ale zużywamy sprężone powietrze, żeby cały czas to generować podciśnienie.
No tak. Na...
Więc naszym, naszą propozycją w tym przypadku takiego na przykład rozwiązania jest wersja, gdzie możemy zastosować dodatkowe zawory odcinające i w czasie, kiedy wytworzymy podciśnienie, znajduje się też tutaj przekaźnik podciśnienia, monitoruje on wartość tego podciśnienia.
Mhm.
Więc jeżeli jest powierzchnia szczelna i wytworzyliśmy odpowiednią wartość tego podciśnienia, zawór domyka, zamyka zasilanie, więc nie zużywamy sprężonego powietrza, mamy wygenerowane podciśnienie, bo układ jest szczelny, bo monitorujemy to. A jeżeli byłby troszeczkę nieszczelny i gdzieś ta nieszczelność by się pojawiała, to zawór się otworzy na chwilę po to, żeby wygenerować znowu to podciśnienie i znowu się zamyka.
Czyli tylko do, doprodukowuje, że tak powiem, tą potrzebną ilość, a nie produkuje tą próżnię jakby cały czas na potrzebę.
Tak. Mhm. Mhm. Cały czas. Zgadza się. I to już jest oszczędność, tak? Czyli możemy sobie policzyć czas pracy takiego generatora mhm. i czas pracy, kiedy mógłby on działać właśnie w tym trybie, kiedy potrzeba. Więc jeżeli jest to czas jednej sekundy, a my potrzebujemy tylko dziesięć, jednej dziesiątej sekundy na wygenerowanie, to dziewięćdziesiąt procent tego czasu nie zużywamy sprężonego powietrza. Ilość cykli, ilość w roku przynosi nam naprawdę znaczne oszczędności.
Wymierne korzyści, no tak.
Oczywiście.
Tak jak mówiłeś o, o tym panelu, on, rozumiem, że też jest budowany modułowo, tak? Bo widziałem, że jest możliwość dobudowania do niego również elektroniki, tak, żeby to wszystko monitorować, bo tak jak rozumiem, to jest wersja stricte pneumatyczna.
Zgadza się. Tak, to jest taki standardowy, podstawowy komponent, gdzie mamy port, port zasilający, port podciśnieniowy, możemy jeszcze tutaj wstawić czujnik, ewentualnie czy wakuometr, po to, żeby badać to podciśnienie, port wydechowy, tłumik, po to, żeby ten hałas też ewentualnie niwelować. Wersja podstawowa. Oczywiście każdy z, nas, nasz, z naszych produktów możemy modyfikować w każdym jakby wykonaniu, co sprawia, że możemy i zastosować zawór odcinający i przekaźnik. Wtedy już mamy wersję tak zwaną energy savingową, czyli oszczędzającą energię i już wtedy możemy sobie wtedy w takich aplikacjach, gdzie mamy w większości przypadków szczelne, możemy po prostu manipulować detalami bez sprężonego powietrza, czyli bez użycia. Na czas tylko potrzeby wygenerować to podciśnienie, zamykamy, nie wykorzystujemy już powietrza, a manipulujemy detalami. Coś musimy przytrzymać, gdzieś tam trzeba coś przetransportować. Jest to jakiś czas, na który musimy poświęcić.
Tak, bardzo często dzisiaj spotykamy się, że na ramieniach robotów jest to wykorzystywane właśnie do przenoszenia elementów, tak, do, dokładnie, dokładnie.
Tak, mhm, tak, manipulujemy.
Mhm. Jak rozumiem, na naszych panelach pokazowych mamy takie urządzenie i będziemy mogli je pokazać naszym klientom.
Tak. Tak, inna troszeczkę wersja, ale, ale genera-, tak, tak.
Super. Ale generalnie zasada działania super.
Tam będziemy mogli sobie zobaczyć przede wszystkim, e, rozwiązanie bardziej kompaktowe, które, tak jak już wspomniałeś, możemy zastosować na ramieniach robotu, żeby nie obciążać go zbyt dużą masą, a możemy sterować właśnie też elektronicznie w postaci sygnałów do zaworów, żeby, e, odcinać wtedy, kiedy już nie potrzeba, e, generacji tego podciśnienia i przekaźnik podciśnieniowy, podciśnienia, który będzie nam kontrolował wartość tego podciśnienia i wtedy możemy detale manipulować. Tam też znajduje się zawór zwalniający, bo
Właśnie chciałem o to zapytać, bo będziemy mogli zasymulować tą nieszczelność, o której mówiłeś, tak?
potencjalnie, ale też zawór zwalniający służy nam do tego, żebyśmy też odczepili się od... Ta przyssawka też się odczepiła od naszego detalu, no bo je-, z jednej strony musimy wytworzyć podciśnienie, manipulujemy detalem, ale teraz musimy go zwolnić, więc robot nie będzie tam, e, trząchał, że tak powiem, swoją, e, końcówką, żeby detal nam odpadł, tak, tylko musimy dać lekki zdmuch i wtedy nas-, następuje rozprężanie, więc wtedy musimy bardzo szybko też to zrobić, bo czas jest ważny, tak?
A, okej. Okej, jasne. Żeby puścić, tak.
Manipulacja często musi odbywać się w odpowiednim cyklu i my musimy szybko wygenerować podciśnienie, ale też i szybko zwolnić. Więc za pomocą tego rozwiązania pokażę, jak to można zrobić.
Super, to, to kolejna fajna rzecz, która wpisuje się jakby w dzisiejszy motyw przewodni naszego filmu, czyli Energy Saving, czyli podsumuję, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Nie generujemy podciśnienia cały czas, tylko w momencie potrzeby, potrzeby danego układu.
Tak. Mamy przyssawkę, mamy nasz eżektor. Klasycznie, jeżeli byśmy teraz wzięli nasz eżektor, uruchomili, to dostarczamy powietrze do naszego układu, czyli zasilamy nasz eżektor, generujemy podciśnienie, mamy przekaźnik i możemy wytworzyć podciśnienie. Jeżeli teraz mamy detal, który gdzieś tam dotyka, ale się jednak pojawia czasami ta nieszczelność, to jak widzicie, przekaźnik cały czas reaguje i zadaje informacje do zaworów po to, żeby do wygenerować jeszcze większą wartość tego podciśnienia.
Rozszczelnienie. Mhm. Czyli tutaj utrzymujemy cały czas stałe podciśnienie.
Tak, z tej strony będzie widać, y, wartość tego podciśnienia, ponieważ przekaźnik ma wartość cyfrową, pokazuje wartość cyfrową, więc możemy tutaj po prostu to sprawdzić.
Musicie nam zaufać, rzeczywiście ta wartość jest stała po przełączeniu, które tutaj wyraźnie słychać.
Przyssawka dotyka materiału, wygeneruje się podciśnienie. Klasycznie zawsze by eżektor działał. W tej wersji jest możliwość odcięcia i nie generacji, pod, jakby nie, nie, nie konsumpcji zużycia sprężonego powietrza, a cały czas mamy wytworzone podciśnienie.
Mhm.
I to jest zalecane do Ta, ta wersja Energy Saving często jest zalecana dla układów, kiedy mamy do czynienia z wartością szczelną, czyli powierzchnia jest dosyć szczelna, bo wcześniej, jak zauważyliśmy, gdzieś ta powierzchnia mogła być nieszczelna, ponieważ tu jest taki próg, to sprawia, że ten zawór mógłby się wyeksploatować dosyć szybko, więc dlatego ta wersja Energy Saving najczęściej stosowana jest w przypadku, kiedy mamy pewność, że ta powierzchnia jest szczelna.
Tak, to mówiłeś.
Jeżeli jest ona jednak tak nieszczel-, powiedzmy nieszczelna, to lepiej zastosować jest zwykły, klasyczny eżektor niż w wersji energooszczędnej, ze względu na to, że jesteśmy w stanie po prostu bardzo szybko wyeksploatować taki zawór przez taką dużą ilość cykli przełączeń, więc dlatego proponujemy takie rozwiązanie właśnie do szczelnych po-, położeń, gdzie będziemy manipulować jakimiś detalami o gładkich przede wszystkim powierzchniach, mało chropowatych i wtedy jesteśmy w stanie tutaj bardzo dużo, jak widać, zaoszczędzić.
Mhm. Rozumiem.
Tak? Mogę to teraz klasycznie wyłączyć, czyli już nie badamy wartości podciśnienia, a widać, że cały czas tak, tak.
Cały czas układ działa, pracuje i, i ma się dobrze, jest szczelny. Ja tutaj potwierdzam, że, że wciąż ta próżnia jest niezmienna.
Mhm.
W naszym sklepie internetowym air com kropka p l znajdziesz szeroką ofertę produktów S M C. Sprawdź też największą w Polsce bazę wiedzy z zakresu pneumatyki i automatyki.